Dlaczego stworzyłam projekt Wewnętrzna Moc, Inner Power? Ponieważ jest to hołd złożony dojrzałej kobiecie, kobiecie 50+. To bardzo ważny moment w życiu nas kobiet. To też jest prezent na moje 50. urodziny, które właśnie mam za sobą. Jest to taki moment w życiu, kiedy mamy czas dla siebie, kiedy nasze dzieci już dorastają, kiedy chcemy rozwijać się zawodowo, kiedy czujemy, że nie chcemy tracić naszego czasu na bezsensowność, bo wiemy, co znaczy życie, bo doceniamy to życie, bo zgromadziłyśmy dużo doświadczenia, bo mamy w sobie dużo samoświadomości, wiary w siebie, swojej mocy, która tak naprawdę płynie właśnie z takiej samorealizacji. Ja miałam to wielkie szczęście spotkać na swojej drodze bardzo wiele wspaniałych kobiet, którym właśnie poprzez ten projekt chcę podziękować za wsparcie, za to, że były ze mną w trudnych momentach i ważnych momentach mojego życia. I jest to projekt, w którym chcę być cichym medium, które wniesie bardzo ważne treści, o których moje bohaterki opowiadają. Do projektu zaprosiłam bardzo wspaniałe kobiety, które mają bardzo wiele do powiedzenia. I to właśnie one zabierają głos w tym projekcie. To one mówią sobą, mówią swoimi przeżyciami, mówią swoimi doświadczeniami, dzielą się z nami swoją siłą i tym, z czego czerpią swoją moc.
Kobieta 50-letnia jest przede wszystkim kobietą wolną. Ona nie musi. Nie musi używać słów takich jak powinno się, trzeba, należy. Może dokonywać wyborów. Może chcieć albo nie chcieć. Jest mądra, doświadczona. Nie musi się podobać, jeżeli się nie chce podobać. Nie musi zabiegać o niczyje względy, ale może obdarzać swoimi względami. Jak skończyłam 40 lat, myślałam, że to jest najlepszy okres w moim życiu między 40 a 50. Ale to nieprawda. Po 50 zaczęło być dużo, dużo lepiej. A teraz skończyłam 60 lat, choć nie powinnam o tym mówić, bo to jest projekt nie plus 60, tylko plus 50. Sorry. I na przykład wyszłam za mąż. Niektóre rzeczy zostają w tyle. I to są te rzeczy, które nas kiedyś determinowały. Co jest moją siłą? Chyba zdolność do podnoszenia się z upadków, bo upadałam dość często i pakowałam się w niebezpieczne sytuacje, ale umiałam z nich się wycofać. I myślę, że to jest też moja największa zaleta.
Na kobiecość składa się cała paleta przeróżnych być, ale dla mnie to przede wszystkim harmonia, to spokój i akceptacja, akceptacja siebie przede wszystkim i radość. I taki bardzo, bardzo szczególny błysk w oku. Jeśli kobieta ma ten błysk w oku, bez względu na wiek, jest zawsze bardzo pociągająca, jest seksowna, jest przede wszystkim szczęśliwa i widać, że żyje i cieszy się życiem. To jest dla mnie taka esencja. A paradoksem tego jest to, że kobieta zwykle te wszystkie rzeczy, o których mówiłam, jakby, że to do niej przychodzi po 50. Ja, przynajmniej w moim przypadku tak było, że po 50 nagle wszystkie te rzeczy złożyły mi się w całość i poczułam taką wewnętrzną moc. 50 to jest zarąbisty, drodzy Państwo, wiek. Ja nie chciałabym mieć ani, ani roku mniej.
Co jest dla mnie dojrzałą kobiecością? Wydaje mi się, że ciągła ciekawość świata. To wcale nie jest spokój, jak się niektórym okazuje, wydaje, że to jest spokój, to jest taka mądrość. Wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że trzeba być coraz bardziej naiwnym i tej naiwności, tego powrotu do dzieciństwa szukać w sobie. I wydaje mi się, że starsze kobiety, i przynajmniej ja też, jeżeli zatrzymamy tą naiwność, to jest to wartość. Bo w momencie, kiedy nie jesteśmy naiwni, stajemy się cyniczni, a cynizm to starość. Co jest moją siłą? Czasami wydaje mi się, że jestem zupełnie bezsilna i myślę, że to jest moją siłą. Ale siłą jest mądrość, jest oczytanie przede wszystkim, jest złapanie wszystkich zapachów świata, które podczas życia się nabywało, złapanie kolorów, pamięć tego wszystkiego, trzymanie tego w sobie, dzielenie się innymi tą pamięcią, to jest ta siła.
Myśląc o magicznej pięćdziesiątce, myślę, co dziś może dać mi siłę. Na pewno taką siłę daje mi samokształcenie, świadomość, rozwój i przede wszystkim to, że kreuję dzisiaj sama swoją rzeczywistość. I bardzo mi się podoba takie motto, którym nazwała swoją fundację Anna Dymna. Mimo wszystko, czyli mimo, że może czasami jestem słabsza fizycznie, to świadomość, że muszę coś z tym zrobić. Jestem czasami słabsza emocjonalnie, staram się na to wpływać i szukać zewnętrznych, silnych bodźców. A ciągle chcę myśleć, że nie to, co było, tylko to, co przede mną, to jest najlepsze.
Czym jest dla mnie dojrzała kobiecość? Ja myślę, że przede wszystkim nauką akceptacji samej siebie w dojrzałym wieku. To jest bardzo trudne i wiele kobiet sobie naprawdę z tym nie radzi. Ja myślę, że trzeba wykonać swoją długą drogę, żeby zaakceptować siebie. Kiedy to zrobimy, dostajemy skrzydeł. Zaczynamy rozglądać się wokół siebie, szukać inspiracji i szukać siły do tego, po pierwsze, żeby czuć się w zgodzie ze sobą, po drugie, żeby pomagać innym, bo to jest nieprawdopodobnie ważna rzecz. To daje siłę i nas napędza. Jestem tutaj, żeby wspierać The Inner Power, dlatego, żeby pokazywać kobietom, że dojrzałość, ta słynna pięćdziesiątka, to nie jest grób, trumna i koniec życia i że nie mamy swojego miejsca. Mamy. Właśnie dzisiaj wierzę w to, że kobiety po pięćdziesiątce mają nowe swoje fantastyczne miejsce w społeczeństwie i mogą zrobić dużo dobrego dla siebie, dla swoich rodzin, ale też dla innych dookoła. Mają już doświadczenie, są piękne, są atrakcyjne, potrafią to sprzedać i potrafią zrobić dużo dobrego. Jestem zdrowa, jestem szczęśliwa, akceptuję siebie ze wszystkimi swoimi wadami, tego się też nauczyłam. I wydaje mi się, że to jest moją siłą. No i uśmiech.
Zazdroszczę kobietom, które mają wewnętrzną moc, ponieważ ja chyba do nich nie należę. Cudowny projekt Dorotki Goldpoint, która zaprosiła mnie do niego, za co jestem jej bardzo wdzięczna. Wdzięczna za to, że mogę w nim uczestniczyć, ale ponieważ zadała mi pracę domową, żeby pomyśleć sobie na ten temat, to z tym właśnie już jest troszeczkę gorzej. Jeżeli mogłabym odpowiedzieć na to pytanie tak naprawdę szczerze, to ta moja moc pani po 50, czyli dojrzałej kobiety, chyba jest w takim bardziej spokojnym pojmowaniu świata wokół, większej tolerancji. Nie chcę mówić mądrości, bo pewnie mądra to jeszcze nie jestem. No i tak paniom zazdroszczę, które tak potrafią śmiało o tym mówić. Wierzę, że takie są, ale ja tak nie potrafię. Życzę paniom, zwłaszcza tym po 50. Z całych sił dużo sił.
W 1906 roku Kurier Warszawski napisał taką wiadomość. Na krakowskim przedmieściu dorożka z końmi stratowała 52-letnią staruszkę.
Od tego czasu trochę minęło i moim zamysłem wzięcia udziału w tym projekcie było to, aby pokazać, że od 1906 roku coś się zmieniło, że jesteśmy twórcze, pełni sił i mamy coś do powiedzenia. Kobiety, które są otoczone ludźmi sprzyjającymi, miłymi, radosnymi, są również radosne. Kobiety, które są otoczone ludźmi toksycznymi, złymi mężczyznami, o nich się mówi, że są to kobiety silne. Ja bym sobie życzyła, żeby nie być silną kobietą, a to, co mnie tworzy, moją mocą, są przeciwności. Chciałabym, żeby te przeciwności były spożytkowane na coś twórczego w życiu.